Ja sobie tylko fajerwerki rzucę. Pyk.
Dobra, ktoś się nie dołączył?
Nie, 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 ja widzę cały czas, co tu się dzieje.
A, widzisz?
Wszyscy są?
No.
Wszyscy, okej.
Co no?
Jesteś pewien?
Dobra, rzucam flagę.
Tak.
Rzucaj flagę. <laughs>
Ja cały czas obserwuję was.
O Boże.
Wszystkich mam pod okiem.
Patrz, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie, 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 nie.
Dobra, generalnie ja już wiem, gdzie studnię stawiasz, więc mogę ją
Chodź.
Dobra.
postawić teraz.
Dobra, dawajcie.
Tym razem nie zjebię.
Pozwól mi się przytulić.
Dawaj, kuku, leci.
Do szabele potem sobie pójdziemy, zrobimy sobie, pójdziemy gdzieś w duecie, gdzieś w jakieś krzaki i sobie
Tak.
Będą z tego fajne dzieciaki.
będziemy stać. Oj, broń Boże.
A.
Będę płakał.
No, sorry, nie otełas.
<laughs> Niuk, niuk. Dobra.
Smuteczek.
Co tam, Riven, u ciebie słucha?
Jezu, na czym ona siedzi?
A u mnie też, kurde, właśnie, zajebiście.
Ja wiem, na jakimś jądrze ciemności.
Jezu. Ale drze się fajnie i wygląda spoko.
O, Becia teraz prowadzi.
Nie, nie prowadzę, ja
No. Nie, spróbuj, ale
Eee.
jestem czwarta.
spróbuj prowadzić.
O.
A my się nie odzywamy, my się nie odzywamy, spróbujesz.
Zesram się, niż was poprowadzę, kurwa.
<laughs>
Nic nie mówimy.
Już ja to...
Cisza ma być.
O, ciszej.
Prowadzisz nas, Becia.
Jesteś
Dawajcie, teraz Becia idzie.
No tak, prowadzi nas teraz.
Becia prowadzi.
Ja pierdolę.
Pamiętaj, co ci mówiłem.
No Becia.
<laughs> Becia musiała spojrzeć, gdzie inni idą.
Ja słucham, no.
Ale to już się stało, co miało się stać.
A, wszyscy się zerwali, nie?
Kiedy? <laughs>
Od razu.
Nie
Ale
No, co wy to zrobiliście?
słyszysz?
kiedy?
Nie słyszysz, jak tupa?
Nie!
Lol.
Tak, kurwa, gdzie ja lecę?
Boże, coś cię...
Ja nie słyszę, wiesz co, bo ja mam tylko na jednej słuchawce gram, więc ja nie słyszę takich szczególików.
A, o tak, tam tu gdzie nie trzeba.
No to musisz słyszeć.
Niech zgadnę, na lewym uchu masz.
Na prawym.
O, to gorzej. <laughs>
To powinnaś słyszeć.
No powinnaś.
Przecież pobiegliście w lewo.
A.
No tak.
No tak, bo tam gdzie nie tupnie.
No właśnie.
No to tam, gdzie tupie, czy tam, gdzie nie tupie?
No ja
Tam gdzie tupnie.
Tam gdzie tu nie, nie idziesz tam.
mówiłem, kurwa.
Czyli tam, gdzie tupnie, nie idziemy.
Nie.
Słuchaj, słuchaj, słuchaj bumbla dalej.
Dokładnie.
No właśnie.
Kurwa, no to ja pierdolę.
Słuchasz lidera, czyli NexaRa.
Zapytam się Wojtka, on mi powie mądrze.
Ja pierdolę.
Nigdy go nie słucham.
Dobra, chodź.
Studnia! Studnia już powinna być!
No to cyk.
No i chujowo.
O! Studnia bań.
2 metry za blisko. Oj, nie jest źle, nie narzekajcie.
Biliśmy się razem.
<laughs>
Ale jak to pięknie wygląda, kurde.
No taniec z mieczami, no.
<laughs> Spierdzielamy?
A.
A no, możesz się przytulić do niej.
Tak, jak to? Przestanie mi być, od razu uciekaj.
No to biegu, biegu.
Let's go!
O nie, tu. Teraz tu siedzi obok nas, nie?
O.
A co to już nie mam?
Co nie masz? No kurwa, ale idźcie.
No, 0 HP.
O, no i nie wlazłam na kamyczek.
<laughs> Znowu w tym samym miejscu.
No bo ja zawsze w tym samym miejscu jeżdżę, ja mam problemy ze skakaniem.
I zginąłem od początku.
Za wcześnie się wybijam.
A ja też.
Oj, Deluxa.
A ja znowu w tym samym miejscu spadłem, ja pierdolę.
Ale was bąble.
Oj.
Kurde, za szybko puszczam to spadkę.
No ze mnie straszny bąbel.
Podnieś się. I szybko do tego.
Wstawaj.
Kurwa, nie, nie, nie.
Macie coś, żeby ten?
No kurna i wyjebła mnie tą łapą. Podnieś mnie.
Rób sobie
Proszę.
Dziękuję.
Macie coś na liwenkę?
Ta.
Na serce?
Yep.
Ta, mam Golden Guna.
Ja też.
Słabe ma te łapki, jak ją tak biją po tych łapkach. No nie mam Gondelgana, ja mam tylko granatem.
No dobra, i
Dobra, i mam czwartą już.
Dobra.
Dobra, nie.
teraz mnie...
To nie, ja nie zmieniam.
Teraz już robimy.
Ja zostaję na tym, co mam.
Ta.
To ja zmieniam.
Tylko nie wiem, czy cię to wrzuci, no ale może zmienić.
Wrzuci.
Ach, set z Riven kliknąć.
To opuszczę drużynę.
Ja zmieniam postać.
Jaki jeden.
Umieścić flagę?
No, a kurwa, trzeba te.
Mam jeszcze.
Jak jesteś aż tak szczodra.
Czekaj, czekaj.
No to za późno już jest.
Dobra, poprzenosić bronię.
Tu chwilę, muszę wziąć sobie tego PMA, ten gra, dobra.
Dobra.
Słuchajcie, zmienić broń, czy zostać przy tym, co mamy?
A ten set z Rivenki?
Ciężki weź jakiś karabin maszynowy.
Ściągasz go.
Mam,
Ściągam.
Lord, Delir.
nie, mam karabin automatyczny.
No, Delirka chyba.
Maszynowego nie mam przy sobie, musiałabym wyciągnąć z kolekcji.
Bijek.
Coś do czyszczenia, żeby szybko.
No to wyciągnij z kolekcji, no jak już ten.
Który najlepszy?
Delirium, jeżeli masz.
Nie mam.
Nie mam takiej rzeczy.
Jak nie masz, to jakikolwiek.
Jakikolwiek. Ciężki.
A skilla, czego takim grasz?
Te górne drzewko.
Jak czarownikiem to
Mam Walentyny, Bijaka i Lewinę.
Górne drzewko, tak, tak. Górne drzewko weź.
elektryka możesz wziąć, żeby czyścić szybko.
Takie.
To co w końcu?
Możesz wziąć elektryka.
Jak? Słoneczne niech weźmie. Słoneczne jest najlepsze.
No to jak już uważasz.
Zdecydujcie się, bo już słyszałam 4 razy, co mam wziąć i nie wiem.
Słoneczne górne drzewo.
No mam słoneczne drzewko.
No to górne.
Górne masz?
Górne drzewo jeżeli weź.
Mam środkowe, bo chcieliście studnię.
Nie.
Nie, teraz już nie jest potrzebne.
Ale teraz będzie inne.
No to teraz jest już górne.
Tak.
No.
No i bardzo dobrze.
I poczekajcie, jeszcze wezmę ten karabin automatyczny. Nie maszynowy.
<clears throat> Ja to zazwyczaj tutaj biorę elektryki, bo elektryki fajnie czyszczą.
Okej.
Mam elektryka próżniowego i akurat słoneczny, to nie wiem, też wezmę elektryka. Aha, nie mogę wyjąć z kolekcji, nie mogę
A, tylko też trzeba teraz zmienić postaci, znaczy ten, nie będziesz flagi.
Jak? Nie wziąłem.
Wziąłeś?
Mhm.
Okej, dobra.
Dobra, nie mogę wyjąć żadnego karabinu z kolekcji.
Kurwa. Za łazienkę ty postawiliście flag, kurde, to ekwipunku coś zmieniam.
Kogo wybierało?
Nie zdążyłem wziąć.
Nie wiem.
Dawać, bo się nagrywa, no szybko zrobimy.
Dobra.
Zaraz, zaraz.
Dobra, zostaję przy mieczu, bo nie mogę nic innego wziąć.
A i Becia, szybki tutorial, słuchasz mnie teraz, nic nie mówisz.
Dobra.
Mhm.
Jak cię bierzesz tą kulkę, jak cię przeniesie do tamtego drugiego świata, bo będziesz miała nad superem taki licznik. Będziesz musiała liczyć od 10 w dół, jak będziesz biegła z kulką.
Mhm.
I na przykład jak będziesz... Zobacz, podejdź do tego, czy możesz zebrać. Tylko nie bierz, tylko nie bierz.
Nie ma to.
Nie, mogę.
Możesz?
Aha.
Mhm.
Dobra, no to ty polecisz pierwsza i tam jak przeskoczysz, będą takie słupy światła.
Mhm.
I ty będziesz musiała zebrać ten słup światła, jak druga osoba będzie biegła, na przykład będzie liczyć 5, 4, to ty wtedy wskakujesz w ten słup światła i zbierasz taką kulkę w środku, rozumiesz?
Mhm. Dobra, czyli tak, wchodzę, mam licznik od 10 w dół, mam liczyć na głos?
Przeskakujesz po prostu. Nie, ty nie masz.
Ja nie mam.
I ta osoba, która będzie biegła kolejna z sercem, ona będzie liczyła na przykład od 10 w dół będzie ci liczyła, jak będzie 5, 4, to ty wtedy przeskakujesz tak.
To wskakuję w światło. Dobra.
A jak teraz weźmiesz, to będziesz miała licznik i też będziesz liczyła.
Tak.
Tak, tak.
Chodź
I teraz
I...
jeszcze tutaj, gdzie staniesz, w którym miejscu.
Tutaj, czyli do...
A, który... Chodź za drodze do Deluxe.
Dobra. Tam jest jakiś parkour?
Nie.
Nie.
Nie, nie ma takiego.
lekki później.
Tu gdzieś masz stanąć.
Tak, w tym miejscu się zatrzymasz.
W języku?
Tak. Tak, tak, tak.
A ja tylko tu.
Tak, tak, tak.
Tak, przed językiem najlepiej tutaj.
No.
No to tu, dobra.
Dobra. Chodźcie.
A i kurczę, jak będziesz, bo to przenosi cię do drugiego świata i w tym drugim świecie będziesz miała tam dużo, dużo mobków do
Mam nadzieję, że ogarnę.
No.
pokonywania, więc nie daj się zabić. Może, to może skilla,
No postaram się, niestety u mnie trochę słabo, bo...
Mogła zostawić studnię.
skilla to sobie, tak, albo, dobra, skilla niech sobie zostawi, jak to się zwie.
Wyrwę leczącą i tyle.
O, wyrwę leczącą.
Wyrwę leczącą i skilla sobie niech zostawi tam, żeby jak to wytrzymała, żeby osoba jakaś zostanie przeniesiona, nie?
Brałeś flagę czy jeszcze?
Dobra, no ale to mam zostać czy zostać przy tym ostrzu?
Spokojnie. Zostaw już to, co masz. Będziesz miała wyrwę leczącą.
Zostaw, tak, tak.
Na początku nie będziesz miała dużo mobków.
Tylko uprzedzam, że ja nie mogłam wziąć żadnego karabinu maszynowego.
Spokojnie, dobra, my będziemy czyścić.
Dobra, luzik, nic się nie stało.
Dobra. Becia, bierzesz serce i biegniesz.
Tak, bierzesz serce i od razu biegniesz do przodu. A my za tobą.
Dobra. No to co? No to go!
Łapaj. Łapaj i biegnij, biegnij, biegnij.
Biegnij.
Biegnę, biegnę.
I odliczaj, jak będziesz miała 10 sekund.
Mhm. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dobra, wstawaj.
Tu.
Roset.
Proszę, dawaj, dawaj, dawaj.
Bić mopki, czy szukać tych światła?
Bijesz mopki i już sobie lokalizujesz, gdzie jest ten, ale nie zbierasz na razie.
Dobra, mam, widzę jedną, widzę. Stanę sobie obok niej.
1, 6, 5, 4, skacz, 3,
Becia, podnoś.
Jestem, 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 jestem.
Skakuj, skakuj.
Dobrze.
Nice, dobra, pięknie.
Zajebiście.
Tylko gorzej, że zaraz życie stracę.
Już nie ma tam stopówek.
Spokojnie.
7, 6, 5, 4, 3,
Przemieszczać się do następnej?
A teraz nie masz.
2, 1.
Dobra.
NexaR, odejdź, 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 odejdź.
O, czekaj.
A.
Dobra, Becia, znajdź se słup i jeszcze nie skacz, jeszcze nie.
Mam.
Jeszcze nie.
Tylko że zaraz padnę, bo nie odnowiła mi się wyrwa. Dobra, teraz. Ło, kogo do mnie przysyłasz?
6, 5, 4, 3,
A.
Podnoś się, podnoś się!
2.
Jestem, jestem.
Super.
Nice, ładnie. 10, 9, 8, 7,
Dobra. Gdzie jest kolejna?
Dobra, nie, to teraz nie będzie.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Teraz nie będzie.
Ja się bierz.
Desza, dajesz.
Dobra. W
Dobra, mam.
Przy NexaRze zostaje.
którą stronę to było?
Zbieracie wszystkie inne.
Czwarte jedno.
Przy NexaRze zostaje.
A, tu.
No, dopiero jestem.
Dobra, wziąłem.
10, 9,
Becia wzięłaś swoją?
Już.
8, 7, 6, 5, 4,
To bierze.
Już wzięłam.
3, dobra.
Nacik.
A.
10, a to tak też 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ale biegnij.
Tu czyli zostaje?
Lub.
Dobra, ja biorę jedną.
Ja muszę znaleźć.
Przy NexaRze zostaje.
Dobra, jest. Nie widzę drugiej.
Na 3, 4, pamiętaj.
Ja
10, 9, 8,
Dobra, spokojnie.
Odliczaj na 3, 4.
7, 6, 5,
Wchodzisz NexaR do tej?
Tak.
4, 3.
Dobra.
Dobra, dawaj, Kuku.
Aha, odliczaj. 3, 4.
2, 3, 4.
O, w dobrym miejscu. Aha, Deluxa nie wsadzaj na hama.
5, 4,
Nawet poczekaj.
2, 1.
Dobra.
I przenosi. Dobra, Kuku.
Kuku weź.
Dobra, już jeszcze od razu przy samym jest. Udało się.
No i myk.
No to teraz każdy...
Napierdalać, napierdalaj, środku, środku, napierdalaj, szybko napierdalaj.
Napierdalaj!
Szybko!
Strzelaj, strzelaj, strzelaj!
Kurde, bo zginiemy! No Becia, co robisz?
No i wipe.
No strzelaj!
No i wipe.
Mam strzelać czy nie w końcu?
No strzelaj! To co robisz?
<laughs>
<laughs>
Tak, kurwa. Ale w chuj, ale się chcieli zrobić.
Właściwie nie powinniśmy w to strzelać, ale okej. Tak samo nas Neo załatwił. W taki sam sposób, kurde, kazał nam strzelać, a my wszyscy, kurde, jak głupi napierdzielaliśmy w to.
No i wybierać.
O, lśniący klucz.
Otwieraj Deluxa.
Dobra, otworzyliście?
2, 4.
Bo ja mam 4.
Otwieraj. Ja ci powiem, które, ja powiem ci, które otwierałem.
Dobra.
A co tu się otwiera teraz?
Otwierałem to.
Jakąkolwiek?
Tak.
Ej,
To otwierałem.
Nie ma.
To ci górne ci polecam, które otworzyć.
lśniący klucz.
Dobra, ja sam sobie wybiorę.
Ja tego otwierałem i poleciało.
Dobra, ja biorę
Kurwa.
Próbuj i próbuj.
tego, biorę to.
O, no, ja bym tam otworzył, bo się kręci.
Dupa i ostatnia chyba
<laughs> Jak się kręci.
Tu, ja tam
została, ja pierdolę.
Wow, co tam się zadziało z tym posągiem?
otwierałem, ja tam otwierałem.
Ciszej, ludzie.
Dawaj, ja tam otwierałem.
Ja pierdzielę. Karty.
Dupa!
Czyli
Kurwa, cztery klucze i nic.
ja dostałam pistolet
To jest jakiś kurwa.
Ja pierdolę.
i emblemacik.
Cztery klucze, kurde, i nic.
No. Tak jest.
Do czego są lśniące klucze?
Nice.
Niczego.
No jakieś inne.
Ja jebie, ale jest ja.
Dobra, kończę nagrywanie. <laughs> Super.
Wolę wraca.